Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym live'ie. Dzisiaj zobaczymy wideo doktora Gundry, który powie nam na temat różnych grup jedzenia, żebyśmy mieli to wszystko razem w jednym wideo. Fajnie będzie skondensowane. Oczywiście będą polskie napisy, ale będę komentować, bo dostałam od Państwa bardzo dużo feedbacku tak zwanego, że fajnie jest, jeżeli ja mówię, dlatego że niektórzy tylko słuchają, a nie patrzą, prawda? I wygodniej jest w ten sposób. Oczywiście będę mogła mówić, będę mogła razem tutaj z algorytmem YouTube'a tłumaczyć. Doktor Gundry będzie nam mówił na temat listy produktów, które według niego, a on jest ekspertem od mikrobiomu, prawda, i ekspertem od jelit, także wszystko oczywiście zaczyna się od jelit i on też to powtórzy. Będzie to wideo, które będzie miało różne grupy jedzenia, tak jak już powiedziałam, tak i nie. Co warto jeść, co warto ograniczyć, co jest dobre, co jest niedobre. Oczywiście taka lista jest bardzo przydatna, także fajnie, że będziemy mieć tą listę doktora Gundry tutaj i pod ręką, prawda? Nie jest to zbyt długie wideo, już jest kilka osób. Za sekundę będziemy zaczynać. Ja sobie tutaj ustawię wszystko i żeby było prosto, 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 nie krzywo. O. Witam wszystkich serdecznie. Napiszcie, skąd jesteście. Poproszę o paluszek w górę, żeby to wideo było rozesłane. Maria, dzięki za róże wspaniałe i zaczynamy.
You've heard me say it, all disease begins in the gut.
Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach.
And so many of the foods we've been taught are part of a healthy diet, actually causing us to experience weight gain, uncomfortable digestion, brain fog, and other serious health issues.
Wiele jest pokarmów, o których uczyliśmy się, że są częścią zdrowej diety, ale tak naprawdę to powodują, że przybieramy na wadze, mamy problemy z trawieniem, zamglenie mózgowe i inne poważne zdrowotne problemy, bo zawierają lektyny, są genetycznie modyfikowane, zawierają dużo cukru.
Because the truth is, many so-called healthy foods are actually loaded with sugar, unhealthy fats, GMOs, and worst of all, lectins. So today, I'm going to shed light on some of these gut-wrecking foods and why they should be avoided entirely. And no, I'm not going to tell you to write off every delicious food you've ever known and loved.
Także dzisiaj powie nam na temat tych najważniejszych, oczywiście nie na temat wszystkiego.
In fact, when it comes to a lectin-free diet, there's absolutely no shortage of flavor or variety. There are plenty of delicious foods you can still enjoy guilt-free, and I'll share many of these with you today as well. But first, a quick reminder. What's a lectin
Najpierw on powie nam na temat lektyn, dlatego że on jest tak zwanym lektyn doktor. Wszyscy nazywają go lekarzem lektyn. On twierdzi, że lektyny oczywiście są niezdrowe i ma rację, dlatego że lektyny doprowadzają do nieszczelności jelit.
Po prostu tną połączenia międzykomórkowe w wyściółce twojego jelita, prawda? I wtedy co się dzieje? Wtedy, ponieważ ta warstwa jest bardzo cienka, jednokomórkowa, jeżeli te połączenia są rozcięte przez lektyny, no to oczywiście się rozszerzają te komóreczki i niestrawione części pokarmu wchodzą przez tą barierę jednokomórkową, bo nie ma już tej bariery, prawda? Wchodzą do krwi bezpośrednio, wywołują stan zapalny, wywołują problemy autoimmunologiczne. Pamiętajcie, że stan zapalny jest najgorszą rzeczą, jaka może być. Ja bym tak nie bardzo bała się na przykład dostać raka, ale bałabym się dostać stanu zapalnego, bo jeżeli masz stan zapalny, to wtedy procent ryzyka wszystkich chorób zwiększa się diametralnie. Także musimy zapanować nad tym stanem zapalnym. I lektyny są jedną z rzeczy, która powoduje stan zapalny. Więc zobaczmy, dokładnie się przyjrzyjmy naprawdę, co to są lektyny.
Because understanding exactly why you're avoiding certain foods makes all the difference when it comes to finding success on the program.
Dlatego, że zrozumienie, dlaczego unikasz pewnych produktów spożywczych, ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o osiągnięcie sukcesu.
So first, the simple answer. Lectins are proteins found in plants.
A więc lektyny to są proteiny, które znajdują się w roślinach.
And these particular proteins help the plant ward off potential predators like insects, animals, and yes, humans.
I te konkretne białka pomagają roślinie odstraszać potencjalnych drapieżników, takich jak owady, zwierzęta i ludzie.
You see, plants were here first, and they really had it good before animals arrived.
Rośliny były pierwsze na ziemi i miały dosyć dobrze. Zanim pojawiły się zwierzęta, nikt nie chciał ich jeść, bo jak spożywamy lektyny, to one wiążą się z resztkami cukru na naszej powłoce.
Nobody wanted to eat them. And when you consume lectins, they bind to the sugar residue outside of your
Tutaj macie tą membranę jelit, prawda, jednokomórkową i widzicie te lektyny czerwone, które są powiązane z resztkami cukru na zewnątrz wszystkich błon komórkowych.
membranes, similar
O, tutaj widzimy, prawda?
to barnacles cling
Tak jak przyczepiają się pąkle, prawda, do na przykład łodzi naszej.
to a boat. These barnacles can leave you feeling straight up lousy and eventually cause some serious health damage, which is why it's so important to avoid lectins.
To sprawia, że czujesz się fatalnie i ostatecznie powoduje to poważne szkody dla twojego zdrowia. Dlatego tak ważne jest unikanie lektyn.
The good news is, by learning to decipher which foods work for you and not against you, you can transform your health.
Ucząc się rozpoznawać, które pokarmy działają na twoją korzyść, a które na niekorzyść, możesz odmienić swoje zdrowie na lepsze, prawda?
So let's talk about some of the foods you can find on my yes-no list.
A więc teraz on przedstawi nam kilka, zrobi nam listę tak i listę nie.
First things first, not all vegetables are lectin heavy.
Po pierwsze, nie wszystkie warzywa są bogate w lektyny, więc najlepiej jest unikać tych, które są bogate, prawda?
In fact, dark leafy greens like lettuce
W rzeczywistości ciemnozielone warzywa liściaste, tak jak sałata,
and beet greens, cruciferous veggies like broccoli, cabbage, and cauliflower, as well as mushrooms, leeks, and onions are some of the absolute best foods for you.
botwina, warzywa krzyżowe, tak jak brokuły, kapusta, kalafior, a także grzyby, pory i cebula, to jedne z najlepszych produktów spożywczych dla Ciebie.
And I encourage you to Up on these foods
Tylko pamiętajcie, jarmuż i szpinak nie, prawda? Bo zawiera szczawiany, więc należy szczególnie rzadko zjadać jarmuż i szpinak i nigdy nie na surowo, prawda? Więc on zachęca do zjadania tych produktów. Brokuły, cebula, sałata, grzyby, kalafior, prawda?
each and every day.
Każdego dnia.
But other plant foods like beans, legumes, and nightshade vegetables are
Ale inne produkty roślinne, takie jak fasola, rośliny strączkowe lub warzywa psiankowate, są pełne lektyn.
loaded with lectins and should be
Pamiętajcie, że ziemniaki są warzywami psiankowatymi, a w Polsce je się co dzień prawie ziemniaki. Okay?
whenever possible.
Należy ich unikać, jak tylko to możliwe. Pomidory, ziemniaki, papryka, bakłażany, jagody goji, strączkowe. Okay?
In fact, nightshades are some of the worst foods
W rzeczywistości psiankowate należą do najgorszych pokarmów, okay, jakie można tylko spożyć
on the planet, and they include some pretty popular veggies like bell peppers, eggplant, and yes, everybody's favorite, the tomato.
na planecie. Obejmują one dość kilka popularnych warzyw, takich jak papryka, bakłażan, ulubione przez wszystkich pomidory.
Because while tomatoes may seem harmless, foods in the nightshade family contain some of the highest concentrations of lectin.
Ponieważ chociaż pomidory mogą wydawać się nieszkodliwe, pokarmy z rodziny psiankowatych zawierają jedne z najwyższych stężeń lektyn.
And what's worse is they also contain another natural pesticide called glycoalkaloids, which attack your cell membrane.
A co gorsze, zawierają również inne naturalne pestycydy zwane glikoalkaloidami, które atakują twoje błony komórkowe.
It's the reason why nightshades have been thought to contribute to digestive discomfort and other health issues.
Dlatego uważa się, że psiankowate przyczyniają się do problemów trawiennych i innych problemów zdrowotnych.
So by avoiding foods like beans, legumes, and nightshades, you'll also be supporting your health for years to come.
Dlatego unikając takich produktów jak fasola, rośliny strączkowe i psiankowate, będziesz również wspierać swoje zdrowie przez wiele lat.
But I get it. For some, this may be really hard to do.
On rozumie, że dla niektórych może to być naprawdę trudne.
So if you absolutely must have
On może powie nam tutaj o sposobach, w jakich na przykład możemy przygotować pomidory. Pamiętajcie, pomidory należy sparzać, zdjąć skórkę i wyjąć nasiona, okay? Pestki. Wtedy ten miąższ zawiera bardzo mało lektyn, okay? Tylko tyle, ile było przy pestkach. Ale same pestki zawierają najwięcej i skórka. Dlatego autentyczny sos pomidorowy robiony we Włoszech, tak jak Włosi robili, nigdy nie zawiera skórki pomidorów ani pestek.
these foods, you can do so by preparing them very carefully.
Jeżeli musisz jeść te produkty, możesz to zrobić przygotowując je bardzo ostrożnie.
This means first removing any and all skin and seeds.
Oznacza to, że najpierw musisz usunąć całą skórkę z pomidora i pestki.
This is where most of those pesky lectins are hiding.
To właśnie tam kryje się większość tych uciążliwych lektyn.
Then you'll need to make sure you cook the veggies in a pressure cooker, a cooking device that can reach really high temperatures and actually destroy most of the lectin content.
Potem gotuj je w szybkowarze, urządzeniu do gotowania, które może osiągnąć naprawdę wysoką temperaturę i faktycznie zniszczyć większość zawartości lektyn.
Now, it won't get rid of the lectins entirely, but it will help to reduce them and make these foods slightly safer to eat.
Nie pozbędziesz się lektyn całkowicie, ale pomoże to zmniejszyć je i sprawić, że żywność będzie nieco bezpieczniejsza.
Okay, let's move on to our next lectin offender, grain.
Następne zboża.
Although they may be Most grains are just overflowing with lectins.
Chociaż mogą być pyszne, większość zbóż jest po prostu przepełniona lektynami.
So it's really best to nix them from your diet completely.
A więc nie można je całkowicie wyeliminować, ale można unikać tradycyjnych zbóż ryżu, makaronu, chleba.
This means steering clear of all traditional cereals, rice, pasta, and bread. Now I know, this is definitely not easy for most people to do.
Wiem, to jest zdecydowanie niełatwe, mówi dr Gundry, dla większości ludzi, ale bądźcie pewni, że są dwa rodzaje zbóż, które naprawdę są dobre dla twojego zdrowia.
Rest assured, there are still two grains that are really great for your health, millet and sorghum.
Proso i sorgo.
And they both work wonderfully as replacements for traditional grains and all sorts of lectin-free bread, dessert, and breakfast recipes.
Świetnie sprawdzają się jako zamienniki tradycyjnych zbóż i wszelkiego rodzaju przepisy na desery i śniadania bez lektyn można zrobić z prosem i sorgo.
And no, you can't just pressure cook your grains, especially wheat and oats. I wish it took care of the lectin problem, but I'm afraid it doesn't.
Zwłaszcza owies jest bardzo zły, ok? Pamiętajcie, owsianka.
Next up, nuts.
Następnie orzechy.
Now, here's the deal with nuts. Not all nuts are created equal.
Co z orzechami?
In fact, some nuts aren't nuts at all.
Orzechy są sobie nierówne. W rzeczywistości niektóre orzechy nie są wcale orzechami.
Some
I tutaj on mówi o nerkowcach. Nerkowce są najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla swoich jelit. Ktokolwiek mówi ci, żebyś z nerkowców przygotowywał sosy, twarogi, sery, nie wiem, mleko, śmietankę, czy cokolwiek innego, czy lody, obojętne co, czy jadł nerkowce, nie ma pojęcia o wyżywieniu. One nie są wcale orzechami, ok?
nuts, like cashews, are actually seeds, and they're
One są nasionami, seeds, i są pełne lektyn.
full of lectins. And peanuts are really legumes.
Orzeszki ziemne w rzeczywistości też nie są orzechami, tylko są roślinami strączkowymi, ok? Peanuts, pea, to jest po prostu groszek, ok?
Gotta stay far away.
Należy trzymać się od nich z daleka, więc pamiętajcie, dwie najgorsze rzeczy, nerkowce i orzeszki ziemne.
But real nuts, like walnuts, macadamia nuts, Brazil nuts, and
Ale prawdziwe orzechy, takie jak orzechy włoskie, orzechy makademia, orzechy brazylijskie i pistacjowe, są wspaniałe dla Twojego zdrowia i pełne zdrowych tłuszczów, korzystnego błonnika i mogą być świetnym źródłem białka.
pistachios, are wonderful for your health. They're packed with healthy fats and good fiber, and can be a great source of protein. Okay, so what about fruit?
A co z owocami?
Well, here's the thing. While most fruit may not be loaded with lectins, fruit contains another health wrecker, sugar.
Większość owoców może nie zawierać lektyn, ale zawierają inny dobroczynny dla zdrowia, niedobroczynny dla zdrowia cukier, dokładniej fruktozę.
More specifically, fructose, a naturally occurring type of sugar.
On naturalnie występuje w owocach, ale nieważne, czy to fruktoza, glukoza, czy sacharoza, jest to po prostu cukier.
Whether it's fructose, glucose, or sucrose, sugar is sugar, plain and simple. And it's a huge contributing factor to why obesity is such a prevalent issue in this country, because fruit was never meant to be consumed
Ogromny czynnik przyczyniający się do powszechnego problemu otyłości w Stanach Zjednoczonych i nie tylko, ponieważ w dawnych czasach owoce nie były przeznaczone do spożywania przez cały rok, przez 2 tygodnie tylko w czasie, kiedy były dojrzałe, czy przez 3 tygodnie, może maksimum 4, ok?
year round. Back in the day, sweet flavors were only around during summer and fall.
I nie były takie słodkie.
And ripe fruit tells your body to store fat for the winter.
Dojrzałe owoce nakazują organizmowi magazynowanie tłuszczu na zimę.
Now, due to modern agriculture and food storage advancements, you can get fresh fruit whenever you want it, regardless of the actual season.
Ale teraz dzięki nowoczesnemu rolnictwu i rozwojowi magazynowania żywności możesz dostać świeże owoce gdziekolwiek chcesz, niezależnie od pory roku.
It's like we're living in an endless summer.
To jest tak, jakbyśmy żyli w niekończącym się lecie.
Fruit, sweet treats, and sugar is available around the clock.
Słodkie owoce i cukier są dostępne przez całą dobę i codziennie.
Factor all this in, and it's easy to see why when it comes to eating fruit, our health pays the price.
Łatwo zrozumieć, że jeżeli chodzi o jedzenie owoców, nasze zdrowie płaci za to cenę.
But there's good news. Not all fruit is created equal, and some fruit, when eaten in moderation and when only in season, can still be pretty good for us.
Ale jest dobra wiadomość, nie wszystkie owoce są sobie równe i niektóre owoce, kiedy spożywane z umiarem i tylko w sezonie, mogą być dla nas całkiem dobre.
Take berries, for example.
Weźmy na przykład jagody.
Most berries, like raspberries and blueberries, have much less sugar than other fruit.
Większość jagód, takich jak maliny, borówki, ma o wiele mniej cukru niż inne owoce.
Plus, they're
Tutaj uważajcie na maliny. Okay? Maliny zawierają szczawiany. Za dużo malin nie jest dobrze.
full of good for you polyphenols.
Ponadto są pełno dobrych dla ciebie polifenoli.
The green banana is also an excellent choice, as it has very little sugar and tons of gut-healthy resistant starches.
Zielony banan jest również doskonałym wyborem, ponieważ ma bardzo mało cukru i mnóstwo zdrowych dla jelit skrobi opornych.
So if you're really missing fruit, pick up some green bananas and toss them in a smoothie, or even use them to make healthy pancakes.
A więc jeśli naprawdę brakuje ci owoców, weź zielone banany, wrzuć je do koktajlu i nawet zrób z nich zdrowe naleśniki.
Make sure you toss them before they ripen and turn yellow.
Pamiętaj tylko, żeby wyrzucić je zanim dojrzeją i zżółkną, bo wtedy banany są po prostu bombą cukrową.
Fully ripe bananas are definite sugar bombs. And last but definitely not least, the avocado.
A na koniec, nie mniej ważne, awokado to jedyny owoc, którego nie trzeba jeść z umiarem.
It's the one fruit you don't have to eat in moderation. In fact, I eat a ripe avocado just about every day, and I encourage you to do the same.
W rzeczywistości jem dojrzałe awokado niemal codziennie i zachęcam Was do tego samego.
Avocados
Jeżeli w Waszym mikrobiomie, chcę tutaj coś wtrącić na temat awokado, nie ma szczepów bakterii, które zjadają kwas moczowy, okay, to nie można jeść dużo awokado. Wtedy może dojść do dny moczanowej. Także uważajcie.
hardly have any sugar, even when fully ripe.
Awokado nie zawiera prawie żadnego cukru, nawet gdy jest w pełni dojrzałe, a ponadto zawiera idealną mieszankę zdrowych tłuszczy, rozpuszczalny błonnik, które zadowolą Twoje bakterie jelitowe.
Plus, they contain the perfect blend of healthy fats and soluble fiber to keep your gut bugs happy. So when it comes to fruit, remember this. Fruit is nature's candy, and it's meant to be eaten only in moderation, only when in season.
Więc jeżeli chodzi o owoce, pamiętaj, owoce są słodyczami natury i należy jeść je tylko z umiarem i tylko w sezonie.
All right, let's move on to dairy.
Przejdźmy do produktów mlecznych.
Now, you've probably been told your whole life that dairy is great for your health, especially when it comes to your bones, your brain, and your heart.
Prawdopodobnie już powiedziano Ci, że nabiał jest świetny dla Twojego zdrowia, szczególnie jeżeli chodzi o kości, mózg i serce.
But if you ask me, it's a bunch of baloney.
Ale jeżeli mnie zapytasz, mówi dr Gundry, to jest kupa bzdur.
You see, most American cow milk products contain a protein called casein A1.
Widzisz, większość amerykańskich i też polskich produktów zawiera białko zwane kazeiną A1.
This pesky protein can be tied to numerous digestive and immune problems, including the infamous leaky gut.
To jest uciążliwe białko powiązane z wieloma problemami trawiennymi i odpornościowymi, w tym niesławnym, nieszczelnym jelitem.
In fact, many people who think they're lactose intolerant are actually reacting to the casein
W rzeczywistości wiele osób, które uważają, że mają nietolerancję laktozy, tak naprawdę to jest nietolerancja tej kazeiny A1, a nie laktozy.
1, not the lactose. So does this mean you can't Ever have yogurt, cheese, or cream in your coffee again?
A więc czy to oznacza, że nigdy więcej nie będziesz jeść jogurtu, sera czy śmietanki w kawie?
Fortunately, no. You don't have to give up completely on dairy.
Nie. Na szczęście nie musisz całkowicie odizolować się od produktów mlecznych.
You might just have to pick the right dairy, dairy that doesn't have casein A1.
Po prostu wybieraj takie produkty, które nie zawierają kazeiny A. Teraz, nie wiem czy w Polsce, ale w Stanach Zjednoczonych jest pełno mleka i innych wyrobów, które się nazywają A2, z kazeiną A2. I te właśnie są dla Ciebie zdrowe.
One of my favorites is buffalo milk, which is used to make buffalo mozzarella in Italy.
Jednym z moich ulubionych jest mleko bawole, z którego we Włoszech produkuje się mozzarellę z mleka bawolego, a w Stanach Zjednoczonych istnieje świetna marka o nazwie Buf, które pochodzi od karmionych trawą bawołów.
These days, there's a great brand right here in the U.S. called Boof, which comes from grass-fed buffalo. If that's not your thing, there's always sheep and goat's milk products, which are available in most well-stocked grocery stores.
I oczywiście produkty z mleka owczego i koziego, które są dostępne w większości zaopatrzonych sklepów spożywczych.
And if you're super attached to the taste of cow's milk, I've got good news. There's a product called A2 milk.
Ale jeżeli jesteś naprawdę przyzwyczajony do mleka, to używaj mleko łatwe do strawienia, które nazywa się A2.
It doesn't have the casein A1 protein.
Nie zawiera białka kazeiny A1.
Closer to the cow's milk in southern Europe, or the milk that our ancestors drank.
Jest bliższe mleko krowiemu z południowej Europy lub mleko, które pili nasi przodkowie.
And if you want to avoid animal products entirely, coconut milk is your best option.
Jeśli chcesz całkowicie unikać produktów zwierzęcych, mleko kokosowe jest dla Ciebie najlepszą opcją. Ja chcę tu jeszcze wtrącić, że hemp milk, mleko konopne też jest bardzo dobre, z nasion konopi.
You can easily find coconut milk, yogurt, and even ice cream in stores today.
Jogurt kokosowy można łatwo znaleźć, lody kokosowe i tak dalej.
Okay, so what about meat?
No ale oczywiście lody zawierają dużo cukru.
Well,
Co z mięsem?
it turns out we really are what we eat.
Okazuje się, że naprawdę jesteśmy tym, co jemy, a konkretnie tym, co jedzą zwierzęta, które my spożywamy.
And the animals we eat, we are what they eat too. So when we consume animal products, the nutrients in the plants the animal ate pass into our bodies and become assimilated into our cells as well.
A więc składniki spożywcze w roślinach, które jadły zwierzęta, przedostają się do naszych organizmów i są przyswajane przez nasze komórki.
The issue is, today almost all farm-raised animals are fed mostly grains, corn, and soybeans.
Problem jest to, że obecnie prawie wszystkie zwierzęta hodowlane na farmach są karmione głównie zbożami, kukurydzą, soją i to zawiera lektyny.
That's right, lectin. On top of that, there's tons of research out there showing that high animal protein diets actually link to weight gain and shorter life
Istnieje wiele badań, które pokazują, że diety bogate w białko zwierzęce jest w rzeczywistości powiązane z przybieraniem na wadze. Oczywiście białko zwierzęce, czyli mięso, te, które pochodzi od krów czy zwierząt karmionych zbożami, z lektynami.
spans.
Krótsze życie, a więc faktem jest, że twoja idealna dieta powinna składać się głównie z roślin, ale możesz spożywać białko zwierzęce w niewielkich ilościach, jeżeli wybierzesz odpowiedni rodzaj.
So the fact of the matter is, your ideal diet should be mostly plant-based, but you can enjoy animal protein in small amounts as long as you choose the right kind. This means knowing how to decipher food labels and
A więc musisz nauczyć się, jak odczytywać etykiety produktów spożywczych i wybierać produkty bez lektyn.
choosing lectin-free meat. But they don't make it easy.
Ale nie ułatwiają tego, dlatego że tam nie jest to napisane.
There are tons of misleading labels used to sell
Wprowadzają oni w błąd, prawda? Używają inne etykiety sprzedaży produktów mięsnych.
products. Terms like free range, 100% natural, and
Terminy takie z wolnego wybiegu, 100% naturalne, świeże z farmy, to nic nie znaczy.
farm fresh.
Okay?
But really, all of those animals, even the ones labeled as organic or so-called grass-fed or free-range, still contain troublesome lectins because they too are fed soy and corn.
Wszystkie te zwierzęta, nawet te oznaczone jako ekologiczne lub tak zwane karmione trawą lub z wolnego wybiegu, nadal zawierają kłopotliwe lektyny, ponieważ są karmione soją i kukurydzą.
So here's what you need to know.
A więc musisz wiedzieć, wybieraj tylko produkty z etykietami, na których jest napisane
Choose only products with labels that read pasture raised and 100%
pasture raised, okay? Czyli wyhodowane na pastwisku. 100% grass fed, grass finished, czyli krowa jadła całe życie trawę, okay? Karmiona trawą i skończyła swoje życie jedząc trawę.
grass-fed and finished. When buying poultry products, pasture-raised works great.
Kupując produkty drobiowe, wybieraj produkty z hodowli pastwiskowej, które świetnie się sprawdzają, ale
But if we're in the market for other kinds of meat like beef, we need to make sure the product has both.
pamiętajcie, wołowina, musimy upewnić się, że ma obydwie etykiety. Pasture raised, czyli hodowana na pastwisku i 100%, 100% grass fed and finished, 100% karmiona trawą i zakończone życie przy jedzeniu trawy.
Remember, even then, meat should only be consumed in moderation.
I jedz z umiarem.
So make sure you don't consume more than 4 ounces in a given day.
Upewnij się, że nie spożywasz więcej niż 4 uncje dziennie.
Instead, try to rely mostly on greens and lectin-free veggies.
Zamiast tego spróbuj polegać głównie na zielonych warzywach, warzywach bez lektyn.
And for a full list of all my S&L foods, click the link down in the description.
Aby zobaczyć pełną listę wszystkich moich produktów spożywczych, mówi dr Gundry, można wejść na link i oczywiście na internecie bardzo dużo jest linków, są nowe linki doktora Gundry.
You'll find it nearly impossible to go astray from
Jeżeli chcecie, możecie wejść na dr Gundry, na jego stronę internetową, kliknąć na link. Ja oczywiście też mam, jeżeli chcecie do wysłania, jeżeli ktoś chce, proszę napisać możecie napisać na info@detoxpolska.pl. Oni mi to dostarczą i ja mogę Wam dosłać zdjęcia, które sama przygotowałam na temat produktów jak najmniej powodujących stany zapalne do jak najbardziej powodujących stany zapalne. I tam mamy napoje, tam mamy mięso, tam mamy ryby, tam mamy warzywa, tam mamy owoce, tam mamy nabiał, orzechy, tam mamy wszystko, okay, na tych produktach. Może znajdę tutaj te zdjęcia, zaraz zobaczymy. Dajcie mi sekundeczkę, może będą, to Wam pokażę. A jeżeli ktoś by chciał, to może zrobić sobie screenshot. Jeżeli nie, to oczywiście Możecie wysłać e-mail i chętnie przyślę Wam, tylko nie wiem, czy mam tutaj akurat w tej bibliotece na moim komputerze szukam. Czy są jakiekolwiek pytania od Państwa? Ta lista, o której mówię, którą chcę Wam wysłać, to jest lista według Dave Asprey, która posiada od najmniej zapalnych do najbardziej zapalnych produktów spożywczych listę, prawda? Listy. Jest tu szereg list i łatwo się w tym zorientować. O, nie. Jeszcze sekunda, bo mam bardzo dużo zdjęć. O, jest, jest, jest. Okej. Proszę bardzo. Dla tych z Państwa, którzy chcą, możecie teraz czy później zrobić sobie screenshot. Możecie oczywiście zrobić screenshot z tego filmu, jakiej ilości jeść według Dave Asprey, ok. Połowa to są zdrowe tłuszcze, awokado, kokos, ok, zdrowe tłuszcze, masło od krów jedzących trawę. Mamy dużo błonnika, ok, ekologicznych warzyw, białko nieprozapalne i owoce skrobia dosyć mało, ok. Następnie przejdziemy do następnego. Kiedy jeść? To jest bardzo ważne. Możecie sobie zrobić teraz screenshot i potem sobie to powiększyć. Kiedy jeść, a kiedy nie. Według diety Bulletproof użyj tej części planu działania jako przybliżony proporcjonalnego przewodnika. W razie wątpliwości przykryj talerz warzywami, dodaj kilka uncji mięsa od zwierząt karmionych trawą i dużą ilość czystych tłuszczów, takich jak masło, olej, MCT lub ghee, prawda? I tutaj mamy normalna dieta na górze kuloodporna. Kiedy jeść, prawda? Od 8 rano do 20 wieczorem i kuloodporny przerywany post w celu utraty tkanki tłuszczowej. Najpierw kawa może być kuloodporna, prawda, z masłem, a potem po południu zaczynamy dopiero jeść i kończymy o 8 wieczorem. Następne zdjęcie, którego możecie zrobić sobie screenshot, to jest lista napojów, warzyw, tłuszczy, warzyw ekologicznych, tłuszczy, nasion, orzechów i białek, które są od najbardziej mniej zapalnych do najbardziej zapalnych tutaj wymienione, prawda? Lista pożywienia Bulletproof od zdrowych zielony do toksycznych czerwony.
Następnie chyba jest jeszcze jedna lista, tak, jeszcze jedna lista, to samo. Nabiał, skrobia, owoce, słodziki czy słodzenie i gotowanie. Lista bulletproof w kolejności od zielonych, wydłużających życie, mało prozapalnych do najbardziej toksycznych, czerwonych, skracających życie. Możecie sobie zrobić screenshoty tego. Dla mnie to już koniec wideo. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do następnego. Jeżeli są jakieś pytania, proszę zadać w komentarzach. Proszę o więcej kciuków w górę i proszę podzielić się tym wideo ze wszystkimi.